Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Właśnie przyszła przesyłka z krewetkami z Danii, nie? Tego sobie ją odpakujemy. Zaraz zobaczymy. Pokażę wam, co za krewetki oraz jak jest to pakowane, nie? Ok. Kolega dorzucił hitpaka 72 godziny. To jest spoko. A teraz zobaczmy tutaj worek, który oddycha. I tutaj powinny być nasze krewety. Na razie ich nie widać, bo jest... Czy widać, że coś tam jest? Zobaczcie, na gąbce, nie? Ale zaraz sobie to przelejemy do innego pojemnika, będzie lepiej widać, nie? Dobra. Gazetki dosyć wilgotne są, ale to no trochę, że tak powiem, przejechały, nie? Hitpack. No, hitpack jeszcze dosyć ciepły. Dosyć ciepły i zobaczcie, jaka to jest krowa, nie? Dosyć, dosyć duży jest. Te normalne 48 godzin to jest jakby połowa z tego, nie? Tutaj jednak jest on dużo grubszy, no i cały czas jest ciepły. I to nawet tak dosyć mocno ciepły, także... A paczka szła od poniedziałku, dzisiaj mamy środę, nie? No dobra, to by było, moi drodzy, tyle. Papiery, papiery, gruby styrobox, przesyłeczka z Danii. Zaraz zobaczymy same krewety. Zobaczcie, pakowane jest to w takie małe zawiniątko. Nie jest dużo, nie jest to duży worek. Nie ma tam dużo tlenu. Worek jest pojedynczy. Te worki są takie dziwne trochę, są takie jakby silikonowe. Całkowicie są inne w dotyku niż tradycyjne worki. I zobaczcie, takie małe zawiniątko, w środku kawałek gąbki, no i krewety, nie? Zaraz sobie odwiniemy, zobaczymy, czy z krewetkami wszystko jest w porządku. Dobra, i teraz sobie krewetki przelejemy do naczynia. Zaraz Wam pokażę, co to za krewetki. Ok, zobaczcie, krewetkami, które do mnie przyjechały z Danii, są to krewetki Raccoon Tiger. Raccoon Tiger jest to dosyć nowa krewetka. Niedawno były to krewetki tylko z importu, tylko i wyłącznie z importu. Teraz można już kupić Raccoon Tigery u różnych źródeł i to już takie, wiecie, rozmnożone w hodowli, nie?
Także zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj są moje Raccoon Tigery. Teraz zrobimy im aklimatyzację. No i pójdą do zbiornika. A do jakiego zbiornika? A do jakiego zbiornika to Wam wszystko dokładnie pokażę, ale to za chwilkę, jak tylko podłączymy je tutaj pod kroplówkę, nie? Ale zobaczcie, 72 godziny, heatpack, krewetki szły od poniedziałku, mamy środę, wszystko ładnie, pięknie, woda cieplutka. Myślę, że ma woda jakieś 22 stopnie, ale to sobie zaraz dokładnie jeszcze sprawdzimy. Ok, słuchajcie, zmierzymy sobie temperaturę, jaka jest. To jest temperatura u mnie w mieszkaniu, a zobaczymy sobie u krewet. Zobaczcie, 3 dni w podróży, prosto z Danii, woda 23 stopnie. Elegancko, nie? Fajny heatpack to robi, bo heatpack jednak 72 godziny mocno grzeje. Pakowanie niezłe, aczkolwiek nie spodziewałem się, nie, że to będzie taki mały woreczek, tak skromniutko, wiecie, zapakowane, ale najważniejsze, że się sprawdza, nie? Najważniejsze, że się sprawdza, najważniejsze, że krewetki mają się dobrze. Worki te oddychające, wydaje mi się, że one powinny być pojedynczo, nie? Że tych worków podwójnie się nie używa. To musi być pojedynczy worek, dlatego też tak tutaj kolega zrobił. Raccoon Tigery. To zaczynamy aklimatyzację. Ok, słuchajcie, krewety się aklimatyzują i krewetki te, właśnie te Raccoon Tigery, w ilości, ja zamawiałem 15 sztuk, od kolegi dostałem 2 albo 3 sztuki więcej. Szybko się ruszają, nie mogę policzyć, wydaje mi się, że jest 17. Zamawiałem 15 sztuk, także miło ze strony kolegi, że dał gratis. One trafią do tego baniaczka na podłożu Sichem. Jak pamiętacie, zakładaliśmy jakiś czas temu. Tutaj są bucki, jest nasz filterek, który sami robiliśmy z udżetem, plus ta fajna kaskada cieniutka z trzmiela XP11. Tutaj są nasze Raccoon Tigery. Jeszcze Wam pokażę, w jakich parametrach one przyjechały. 120 ppm, nie? Czyli jakieś 240 mikrosiemensów, a u mnie w baniaku tutaj no muszę minimalnie podnieść, nie? Muszę minimalnie podnieść. Wczoraj robiłem te parametry, było w miarę, ale jak widzicie, troszeczkę się przefiltrowało i delikatnie podniosę, nie? No ale będą miały podobnie jak tam u kolegi. To co, troszkę aklimatyzacji minęło.
Chyba pora wpuścić te krewety. Krewety mam tutaj. Kolega zamówionych 15 wysłał 18. Także bardzo miło z jego strony. No to co? Po raz pierwszy w tym zbiorniku krewetki na nowym. Raccoon Tiger. Krewetka mało popularna u nas. Garstka osób tą krewetkę ma w zbiornikach. Dlaczego wybrałem Danię? Dlatego, że taniej. U kolegów w Niemczech krewetka kosztuje jakieś 5 euro. W Danii dużo taniej. Dużo taniej wysyłka, dużo taniej krewetki, więc czego chcieć więcej. Także dobra, także to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i cześć, cześć.